Inge Bartsch. Inge Bartsch! Aktorka! Po przewrocie zaginiona wśród tajemniczych okoliczności. Oto słowo o Inge Bartsch. W całej prostocie. Dla potomności. Ona była ruda, ale nie zupełnie. Pewien połysk na włosach grasował. Żyła z Finkiem. Fink był reżyser. Przez snobizm komunizował, są tacy też na Mazowieckiej. A Inge... Inge miała w sobie jakiś smak niemiecki. Ten akcent w słowie Mond. Księżyc. Der Mond. Im Monde. A Fink był dureń i blondyn. Historia prosta. Właśnie przyjechałem z Polski. Berlin. Berlin. Deszcz. Fryderyk z żelaza jak niestrawność serce mi gniótł. Nuda. I nagle cud. Teatrzyk. Maleńkie serce w podziemiach. Idzie piosenka. Autor Kurt Tucholsky. Widzę. Inge siedzi przy fortepianie, śpiewa i gra. Ach, jakaż musi być śliczna, gdy wstanie. Wstała. Piersi miała małe, doskonałe i, wybaczcie mi państwo, brzuch. Tak się cudownie pod suknią rysował, że zacząłem bić brawo i wrzeszczeć. Niech żyje brzuch! Aż pewien Anglik mruknął. He's gone mad. On zwariował. I przeszło lato, jesień i zima. I jeszcze wiosna, i jeszcze jakieś lato. I znowu jesień w mgłach jak w dymach. Jesieni jestem amator. Aż tu nagle pewnego dnia zamach stanu. Kudeta. Zamach stanu miał w sobie coś z gwiazdy betlejemskiej, za którą ciągnęło trzy miliony magików. I wszystko stało się jak na scenie. Siedziałem z Ingą w Tiergartenie, a jesień w Berlinie, w Tiergartenie. To są, proszę państwa, takie struny z drzew mgłą kurzyło. Wiatr niski jak bas. I nagle Inge. Wissen Sie was? Ona miała coś takiego w głosie czy w zębach. Wissen Sie was? Życie mi się znudziło.
Hm. Spojrzałem na nią papierosa ćmiąc. Nie jestem Wyspiański, ale bądź co bądź, to powiedzenie mnie wzruszyło. Za późno. Rewolwer nie był większy od róży. Pik! I Inge rozpoczęła podróże w Odela, w metafizykę niemiecką. Jakiś grubas, co siedział przy piwie, nawet nie drgnął, ani się nie zdziwił, bo taki pik to się mogło zabić najwyżej dziecko. A potem miała jeszcze dłuższą rzęsę. Trup pachniał jesienią, czarną kawą, grzybami i nonsensem. Barcz, Ingo. Szkoda. Twój talent to mogło być dużo szterlingów, Inge Bartsch. Wróciłem do hotelu. Czterdzieści fajek w jedną noc. Pokój aż zczerniał od dymu. Nie, to nie może być tak. To jest zbyt proste. Nuda. Tu trzeba, że się tak wyrażę, przyszpilić jakieś komentarze, że, czy ja wiem, że krwawa zbrodnia reżimu, że podejrzana o semityzm, że marchew w obozie zgniłą. Będzie na trzysta wierszy artykuł znakomity, w Polsce zwany kobyłą. Powiedzmy, że to było na jesień. No i jeżeli redaktor nie zmieni, pójdzie tak. Nie wytrzymała w dusznych klamrach systemu Inge Bartsch, aktorka. Po przewrocie zaginiona wśród tajemniczych okoliczności. A potem może z Rilkego coś. O miłości, o samotności. A tytuł prosty, Inge Bartsch. Szkoda. Ładna, młoda, plecy jak perski aksamit. I było w niej coś kobiece, nieuchwytne, dalekie. Coś, co trzeba chwytać pazurami.